Robię sobie tutaj w rum na regrupie, na Richardzie smulę sobie tutaj w klubie. Robię sobie tutaj w rum na regrupie, ej. UHC robi mi loda, CDW to jest topka, FCB szczeka do dna, wojny nie wygracie na citongach. Na privejcie w rum na regrupie, Hącik nie jest w naszym klubie. Na lotni strzelamy do kurew, nowy source code jest w klubie. Bez citonga w rum na regrupie, z hącami jemy zupę. Nowy ziomek trzepie go hącik, Warna nie ma, bo jesteśmy lepsi. Nowy hajdzik podjechał na kompa, z hącami nie jaramy jointa. Twoja babka robi cosplay złomka, na lotni macie kurwy orgazm.